The water is warm, but it's sending me shivers. A baby is born.
Cześć, witajcie, z tej strony Liśka, a to jest Amnezja, Mroczny Obłęd. No więc, jak pewnie wiecie, na moim kanale znajdowało się demo tej gry. I mianowicie, że strasznie się <laughs> tego dema bałam, to postanowiłam się wziąć w garść i kolejnie nagrać jakiś horror. To jest dla mnie w ogóle jakiś, nie wiem, dziwny. Bo ja się boję takich gier, a tam jest dużo myślenia, a ze strachu to ja tam padnę i w ogóle, bo wiem jaka jest Amnezja, dobrze wiem jaka jest Amnezja, bo mój brat grał. I ja też schizowałam trochę przy tej grze i to było bardzo, bardzo dawno, jak ja w to grałam, więc ja pozapominałam wszystkiego. Jeszcze dokładniej powiem, że nigdy nie przeszłam tej gry i nigdy nie doszłam do połowy gry. Nawet to takie, wiecie, ćwiartki. Bo mówię od razu schizy, schizy, schizy. A więc zaczynajmy grę. Będzie takie demo, znaczy demo, <laughs> taki filmik.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at... at... Ah, Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... is... I am Daniel.
No i tak się rozpoczęła nasza gra. Krótkim filmikiem, że zapominał. Troszkę pozapominał, <laughs> jak się nazywa i w ogóle. Nie wiem, czy słyszycie, ale właśnie piję moją kawę, bo dawno nie piłam kawy, a przy tej grze nie jest dla mnie wskazana woda, jak zawsze. Mm, jak to jest inna ilość. Kwiatuszek. Walniemy nim o ścianę. Wow, zawsze lubiłam takie gry, gdzie się nie ma żadnych zapaleń. I jak widzicie, jest polska <laughs> wersja tego i, i podążę za śladem cieczy i odkryję źródło. Się robi. Ja wolę wszystko posprawdzać dokładnie, bo w tym demie nie było takiej dokładności właściwie, bo jak to demo. Nie da się biegać, nie fajnie.
Dobra, pamiętam tu tylko tyle. Właśnie te demo pamiętam z tego dema. Znaczy, ten, ten filmik pamiętam z tego dema, co graliśmy razem. Plus osiemnaście. <laughs> O, e, spokojnie. E, to też pamiętam. Tutaj coś wyskoczy. Gdy trzymasz przedmiot... Aha, dobra. To już akurat załapałam. No to mi spoko, to nie muszę się bać. Niczego obawiać. Spokojnie, Daniel. Spokojnie. Nie ma się czego bać. Zobacz. List. Obraz. Dobra. Jak Daniel się zaczyna bać, ja na razie się nie zaczynam bać, bo to nie wiem dlaczego. Jak dopiero on nie zacznie się bać, to ja dopiero się zacznę bać. Tak zawsze mam. Dobra. Chociaż to bez sensu, co nie? Zacznę się bać i tak, jak będzie coś strasznego. <laughs> Tak. Jest. Nie. Myślałam, że rozstukłam tą butelkę. Roz... Stukłam, nie rozstukłam. Chodź tu. Chodź tu, butelko. E, krzesiwo jest wykorzystywane do zapalenia świec i innych źródeł światła w twoim otoczeniu. Aktualna liczba zapalerek jest... Cicho, Daniel. Tu już byłam? Tak, byłam tu. No już sobie pozapominałam. Będę miała taką sklerozę jak Daniel. Lubię do niego mówić po, po, po imieniu. To jest tak fajnie. Coś biegnie za mną. Nie obracaj się, nie obracaj. Dobra, musiałam. <laughs> Musiałam się obrócić. Okej. Daniel, spokojnie. Czołgaj się, czołgaj się. Idziemy za cieczą, Daniel, spokojnie. Ciecz. Ciecz to dobra sprawa. Nie. Cień. Idę. Zamknę się w szafie. Nie ma. Muszę wyjść. Nie, tam nie chcę. Tam coś jest, ale się boję tam iść. Boję się. Koszula Daniela. Ubierz się, Daniel. Mogę się zamknąć. Będę wiedziała, gdzie się zamknąć. W szafie.
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you. Fuck you, fuck you. To ja mam w ogóle jakieś zdrowie psychiczne? Stare archiwa. Dobra, idziemy. Od razu mówię, że odcinki będą krótkie, bo nagrywam to dość... Yy, znaczy no, wieczorem to nagrywam i yy, mam jeszcze zamiar powrzucać inne odcinki i w ogóle postanowiłam, że Amnezja będzie z takich krótszych serii. Serii w sensie, że będzie trosz, troszkę będziemy krócej grać. Hmm. Czyli tak dziesięć minut. piętnaście wystarczy, nie wiem. Daniel, spokój. Robale, to są tylko o, robale. Fuj. Daniel, szukamy czegoś. Jak jest mój... Twoja głowa pulsuje, a ręce drżą. W pełni zdrowia. Daniel, światło. Bierz tą lampę. Y, F, dobra, F. Po prostu nie wiem, w co ja się wpakowałam. Zobaczymy, jak przejdę tą serię w ogóle z Amnezji. Bo to mnie właściwie bardzo, bardzo, bardzo... Yy, czy strasznie o tym myślę cały czas, jak ja mam przejść tą serię z Amnezji. No bo skoro ja się tak tego strasznie boję, to dlaczego wybrałam akurat ten... Serio. Łańcuchy. Jakaś, nie wiem. E. O, tu też się da wychylać, fajnie. Fajnie, fajnie, tylko nie wiem, nie wiem, gdzie mam zakończyć ten odcinek, bo nie mam tego. O, jak to się nazywa? Stopera nie załączyłam. Daniel, idziemy stąd daleko. O, jakieś dziwne. Jest olej. Oliwa, Boże.
nineteenth of August, eighteen thirty-nine.
Chciałbym zapytać, ile pamiętasz?
I wish I could ask how much you remember.
Nie wiem, czy zostanie coś po wypiciu tego napoju.
I don't know if there will be anything left after I consume this drink.
Nie obawiaj się, Danielu. Nie mogę powiedzieć dlaczego.
God willing, the name Alex.
Spierdzielaj. Czekajcie, ja sobie chcę to przeczytać, bo to jest naprawdę ciekawe w amnezji czytanie takiego czegoś. Chciałbym zapytać... Dobra, bla, bla, bla.
Nie obawiaj się, Danielu. Nie mogę powiedzieć ci dlaczego, ale wiedz, że postanowiłem zapomnieć. Musisz się odnaleźć w tym i być silnym. W tym wszystkim jest cel. Moja... Jesteś moją ostatnią próbą naprawienia wszystkiego. Dzięki Bogom imię Aleksandra z Ben... Brennenburga, Bru, Bre, Brennenburg, Bre, Brennenburg nadal wywołuje w tobie gniew. Jeśli nie, to zabrzmi to strasznie. Udaj się do duchownego sanktuarium, znajdź Aleksandra i zabij go. Jego ciało jest tak stare i słabe, a twoje młode i silne nie będzie dla ciebie przeszkoda. Co? Nie będę dla, nie będzie dla ciebie przeszkodą chyba. Ostatnia sprawa. Cień podąża za tobą. To żywy koszmar, zmieniający rzeczywistość. Próbowałam już wszystkiego i nie ma sposobu, by z nim walczyć. Musisz uciekać tak długo, jak tylko będzie to możliwe. Pomyśl, y, pomści nas oby, obydwu, Daniel. Wstąp w mrok, w mrok, gdzie zatrzyma się Aleksander i zabij go. Ja sam, Daniel. E, dobra, czyli Daniel, y, Daniel, ten Daniel, którym sterujemy, zapomniał o wszystkim, tak? I teraz ten Daniel wcześniejszy, który chciał zapomnieć i teraz jest tym Danielem, napisał sobie wiersz. Boże, słyszę tego potwora. Napisał sobie sam wierszyk do siebie, <laughs> że tak powiem. Że po prostu chciał o wszystkim zapomnieć, naprawić pełne, pewne sprawy i zabić Aleksandra. What the fuck?
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Jest twardy i elastyczny, nie będę, nie pozbędę się tego przy użyciu dłoni lub narzędzi. Mam jakieś nowe zadania? Jakiś rodzaj ograniczenia tkanki blokuje drogę do rafinerii. Być może pod wpływem czegoś będę mógł się jej pozbyć? Dlaczego Daniela? Aha, wskazówki, dobra. Mogę już biegać, słuchajcie, i jestem z tego mega szczęśliwa.
Nie, to ja wolę iść na górę. Daniel, to tylko twoje te. To nie, to nie jest naprawdę. Tabularium. Archiwa.
sixteenth of May, eighteen late.
Afrykańskie słoń... Weźmy sobie tak inaczej. Ja nie lubię tak. E, wskazówki. Nie. E, pamiętnik jest. E, szesnastego maja tysiąc osiemset trzydziesty dziewiąty rok. Afrykańskie słońce wciąż było plagą naszej ekspedycji, uniemoż- uniemożliwiając kopanie w piasku. Jak udało się odnaleźć to miejsce profesorowi He- Herbertowi na tym pustkowiu? Pozostaje dla mnie zagadka, gdy sam go ponownie ograł, powiedział mi legendarnej matce wszystkie opowieści sama sobie. Sorry, że tak przyspieszyłam, ale wolę sobie tak czytać. Wieczorem odkryliśmy przejście do Dolby. Bla, bla, bla. Właśnie przy tym w w Londynie. Jakbyście chcieli po prostu czytać, to sobie zatrzymajcie filmiki tam. Robale, wszędzie robale. Po prostu wszędzie. E, czekajcie, otworzę szafkę. Patrzcie, wchodzę w szafkę. <laughs> Tak, takie bugi niedopracowane. Okej, więc tutaj sobie zakończymy nasz odcinek. Jak mówiłam, odcinki będą krótkie, więc nie gadać, że krótki. Yy, I może zobaczymy. Może po prostu będę miała ten czas i nagram kiedy indziej ten odcinek z Amnezji i on będzie naprawdę długi. Znaczy długi, no. Będzie tak trzydzieści dwadzieścia minut. Więc myślę, że Wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to lajkujcie, subskrybujcie, no i komentujcie. No i zapraszam do innych serii i tak samo do innych odcinków z Amnezji, więc cześć!